W pierwszym kroku zapiszcie sobie w całości zbiór A. Najpierw ten zbiór rozwiążemy, wyznaczymy jego elementy. Otóż, żeby zapisać elementy takiego zbioru, musimy rozwiązać następujące równanie i to równanie przepiszemy. Uwaga! Tutaj zrobimy jedną taką małą rzecz, takie przekształcenie, to znaczy odwrócimy te liczby i ich znaki. Dlaczego i dlaczego mogę tak zrobić? Ponieważ korzystam w tym miejscu, może nawet tutaj taką gwiazdkę postawię, korzystam w tym miejscu z własności następującej, że odległość między liczbami, bo wiemy, że wartość bezwzględna to jest inaczej odległość między liczbami na osi, prawda? Jeśli wyznaczamy odległość między liczbami, to możemy odjąć pod wartością bezwzględną od A B lub otrzymamy tą samą odległość, jeśli odejmiemy od B A. Dlatego mając wyrażenie dwa minus x, to samo mogę zapisać jako x minus dwa. Widzicie? Zamienić kolejność. W czym mi to pomoże? Zobaczcie, jeśli tą wartość bezwzględną przeniosę na lewą stronę, zmieniając jej znak, to co otrzymam? Otrzymam cztery razy dwa minus x. Widzicie? Dlaczego cztery? Tutaj miałem minus jeden i teraz przenosząc na lewą stronę mam plus jeden, plus jedną taką wartość bezwzględną, a dodaję do trzech takich wartości bezwzględnych, czyli łącznie otrzymuję cztery takie wartości bezwzględne. Zostaje mi po prawej stronie cztery. Teraz, żeby rozwiązać dalej to równanie czwórkę, muszę podzielić ogólnie całe równanie przez cztery. Warto to sobie tutaj zapisać. No i już gotowe. cztery przez cztery to jeden, nie? Ok, teraz rozwiązujemy takie równanie, czyli jeśli po prawej stronie wartości bezwzględnej mamy liczbę dodatnią, to otrzymamy zawsze dwa przypadki. I te przypadki różnią się tylko wynikiem, to znaczy otrzymujemy zawsze w wyniku liczby przeciwne. W ten sposób możemy to zapamiętać, już nie wchodźmy w szczegóły. Jeśli chcecie szczegółów, no to zachęcam do rozwiązania pierwszych przykładów z równań. Ok? I teraz tak, po lewej stronie zostawiam sobie minus x, na prawą stronę przenoszę dwójkę, jeden minus dwa to się równa minus jeden, dzielę obustronnie równanie przez minus jeden. Jak mówię za szybko, to tam sobie <laughs> zmieńcie na zero przecinek siedemdziesiąt pięć czy na zero przecinek pięć i już wszystko będzie ok. Teraz tu przeskakuję, dwójkę przenoszę ze zmienionym znakiem na prawą stronę, otrzymuję minus trzy, dzielę przez minus jeden i już mamy. Co się znajduje w zbiorze A? W zbiorze A mamy Takie dwie liczby, jeden oraz trzy. Zaproponuję Wam takie rozwiązanie, że ja to zadanie podzielę na cztery przykłady, albo nawet na więcej, bo tak, w następnym przykładzie wyznaczylibyśmy zbiór B, w kolejnym C, a później będziemy jeszcze wyznaczać zbiory, więc żeby wszystko nam się tu ładnie zmieściło, to no, proponuję właśnie takie rozwiązanie, ok? Więc za chwilę słyszymy się w przykładzie B i rozwiążemy w nim mm, zbiór B.